Pamiętasz, kiedy to była najlepsza metoda przekazywania muzyki? Pamiętasz, kiedy to była najlepsza metoda dostarczania suplementów? Każda branża rozwija się i doskonali wraz z nowymi osiągnięciami nauki i technologii. W firmie Neumi zastosowaliśmy opatentowaną technologię, aby rozwiązać problem, który towarzyszy nam od początku stosowania suplementów diety, czyli problem wchłaniania. Wiele współczesnych suplementów jest mniej skutecznych, ponieważ nie są wchłaniane przez organizm w sposób naturalny. Dzięki opatentowanemu przełomowemu systemowi dostarczania HydraStat udało nam się zmniejszyć rozmiar cząsteczek kluczowych składników odżywczych do rozmiarów mniejszych niż kiedykolwiek wcześniej, co pozwala na ich wchłanianie w ustach podczas płukania jamy ustnej przez co najmniej trzydzieści sekund. Glutation jest najważniejszym przeciwutleniaczem w Twoim organizmie. Odpowiada za zwiększenie poziomu energii, detoksykację komórek, redukcję stanów zapalnych i wzmocnienie układu odpornościowego. Jeśli glutation jest taki niesamowity, dlaczego nigdy o nim nie słyszałeś? Ponieważ glutation jest niezwykle delikatny. Jeśli zostanie przyjęty doustnie, ulega zniszczeniu w procesie trawienia, stając się praktycznie bezużyteczny dla organizmu. Do tej pory NutriSwish stosował technologię HydraStat w celu osiągnięcia maksymalnej absorpcji. Teraz glutation i inne składniki odżywcze można łatwo i szybko wchłonąć, płucząc usta, zamiast pozwolić im ulec zniszczeniu w żołądku. Wykorzystując tę samą technologię HydraStat, stworzyliśmy najlepszy produkt do pielęgnacji skóry – Neumi Skin. Udało nam się osiągnąć bezprecedensowy poziom wchłaniania kluczowych składników, w tym kolagenu, kwasu hialuronowego i innych. Niektórzy najlepsi eksperci w dziedzinie pielęgnacji skóry na świecie współpracują ze sobą, aby stworzyć najlepszą mieszankę składników odżywczych poprawiających stan skóry, dzięki czemu można cieszyć się niesamowitymi efektami przed i po zabiegu. Poczuj transformacyjne korzyści Neuro, naszej potężnej mieszanki składników HydraStat, opracowanej w celu poprawy zdrowia mózgu. Neuro pomaga odblokować Twój potencjał poznawczy poprzez poprawę koncentracji i energii psychicznej, wsparcie długoterminowego zdrowia mózgu oraz poprawę funkcji poznawczych i pamięci. Twoja podróż do pięknych włosów zaczyna się od Neumi Hair, naszej kuracji bez spłukiwania, która zapewni Twoim włosom bujną objętość. Dzięki opatentowanej technologii HydraStat zapewniającej maksymalną absorpcję, Neumi Hair dostarcza niezwykle skuteczną mieszankę niezbędnych aminokwasów, silnych przeciwutleniaczy i witamin, która pomaga przywrócić witalność skóry głowy oraz wspomaga zdrowy wzrost i blask włosów. Dzięki naszemu rozwiązaniu HydraStat nie musisz już czekać miesiącami, aby odczuć efekty pielęgnacji skóry, włosów i suplementacji. Nasi klienci zauważają różnicę w ciągu kilku dni. Nie czekaj, by wyglądać, czuć i żyć najlepiej jak potrafisz. Nowe ty zaczyna się z Neumi.